Rozlani na linoleum, czyli super słowa z dupy. Z heroinistami nie warto rozmawiać, a co dopiero utrzymywać normalne, towarzyskie stosunki. Wytrawny wieloletni nigdy sobie na to nie pozwoli. Człowiek, który bierze opiaty, nie jest bliski śmierci. On jest samą śmiercią. Nie ma ale, nie ma żadnych usprawiedliwień, tłumaczeń. To jedyna grupa środków zmieniających świadomość, która nie ma nic wspólnego z zabawą. Śmierć rozparcelowana na ćwiartki. Jałowa ziemia, na której zdychają nawet karaluchy. Narkotyki mają służyć zabawie. Czasem niezdrowej, chwilami ocierającej się o autodestrukcję, ale jednak zabawie. W heroinę nikt się nie bawi. Jej się nie bierze, ją się napierdala. Napierdala do siebie. Srebrne kule wytopione na prywatnego wilkołaka. Głód totalny, silniejszy niż pamięć. Nie pamiętasz, że nie jesteś zwierzęciem. Zapominasz, że chwilami potrafisz być człowiekiem. Mam dwadzieścia cztery lata. Nie mam kobiety, floty, domu. Większość tak zwanych przyjaciół rozmyła się we mgle naturalnych uzależnień. Spłacając raty i kupując niepotrzebne rzeczy, których nauczono ich pragnąć. Zamykają oczy. Uzależnieni od kombinatu, zżerani przez niezadowolenie, skaczą z kanału na kanał, żeby zapomnieć o tym, co muszą robić w dzień. Nie lubią mnie ich oczy. Oj nie. Problem polega na tym, że większość z nas lubi robić sobie krzywdę. Nauczyliśmy się to lubić. Latami polerowaliśmy tę umiejętność, uśmiechając się do siebie obleśnie. Zatrzymać życie jest zbyt łatwo. Oficjalnie przestajesz pragnąć, bo niesie to za sobą zbyt wielkie ryzyko. Skupiasz się na karmieniu aligatorów. Pragniesz i nie działasz skutecznie, karmiąc zarazę. Wirus rozwija się pod powiekami, płynie żyłkami do serca. Można je potem oddać opatulone w czarną, połyskliwą torbę foliową. Taki przeszczep nie chce się przyjąć, ale spróbować nie zaszkodzi. Nauczyć się dbać o siebie. Oto prawdziwe wyzwania czekające na każdego narkomana. Test końcowy. Wolisz zacząć żyć, czy jednak dalej umierać? Sam zdecyduj. Poza narkotykami być może jest jeszcze życie. Nie wiem tego na pewno, ale serce podpowiada istnienie takiej możliwości. Może nie odkupienie, ale jednak życie. Bieg z przeszkodami. Odkupienie jest możliwe. Tu i teraz, albo tam i z powrotem. Gwałcących i torturujących zostawmy diabłu. Pamiętaj, komu służą. Opętani na żer tego, co pęta. Komandos śmierci nie poddaje się. Chcielibyście Państwo posłuchać o narkotykach. Naturalnie chętnie o tym opowiem. To mój własny, prywatny, wręcz ulubiony temat rzeka. Nie chodzi o to, że te niedobre substancje zmieniają świadomość. To nie tak. One wykluczają świadomość. Nie wiedzieć czasami jest kurwa zdrowiej niż wiedzieć, widzieć, co za różnica. Ci, co wiedzą, świadomi, nie wyglądają dobrze, nawet kiedy są szczęśliwi. Trudno powiedzieć, żeby kamień spadł im z serca, bo my zawsze pamiętamy. I tu pies zdechł. Stała czujność. Niektóre substancje po prostu mi nie leżą, a jako że lubię się krzywdzić, sam się tego nauczyłem, zostałem tego nauczony, można być pewnym, że rozsmakuję się w tym bólu i przegnę z nim pałkę, bo tak naprawdę to ból jest moim ulubionym uzależnieniem. Osiągnąć taki pułap, żeby wreszcie móc się legalnie zajebać. Legalnie, czyli bez wyrzutów sumienia. Kara za krasomówstwo. Tego pragnąłem najbardziej. Przed tym nie ostrzegają terapeuci. Oni zazwyczaj nigdy nie napierdalali, więc skąd mieliby wiedzieć?
Wieloletni wkręt. Żeby skutecznie zapomnieć o heroinie, trzeba złamać kręgosłup. Odciąć kilka nerwów u podstawy kręgosłupa i jak Larry Flynt zapinać na wózku inwalidzkim z radosną, spokojną rezygnacją na twarzy bez bruzd. Najebę da się wykroić z rzeczywistości. To trudne, ale nie niemożliwe. Narkotyki, tyle słodkich sposobów. Uzależnienie, stan zależności, dobrowolne niewolnictwo. Nie ma nic bardziej haniebnego od dobrowolnej niewoli. Jeżeli chcesz być odpowiedzialnym wieloletnim, zapomnij o tłumaczeniach w stylu nie zrobiłem tego, ale przecież byłem najebany. Chodzi o to, że musisz być lepszy od trzeźwych. Musisz ich przerastać, żeby zabawa miała sens. Jeśli przegrywasz z życiem, zabawa się kończy. Nie bawisz się, tylko upuszczasz sobie krwi, a to nie wróży nic dobrego. Zwierzę rozrasta się, mimo że starasz się tego nie zauważać. Interpretacji przecież zawsze jest nieskończenie wiele. Na każdą sytuację można spojrzeć na wiele sposobów. Potem należy już tylko przekonać siebie i hajda. Horror od nowa. Strach przed śmiercią ogranicza człowieczeństwo, ale wyhodowany na własną prośbę rak, autokanibalizm to żenująca próba wymigania się od życia. Jeśli szukasz śmierci, po prostu się zabij, a nie bierz narkotyki. Szybciej, zdrowiej i bardziej higienicznie. Po co gnić od środka? Gdy człowiek szukający śmierci staje się narkomanem, przestaje pragnąć wyzwolenia. Szuka wyłącznie towaru. Narkomanowi zdarza się zapomnieć o priorytetach. Odpowiedzialnemu wieloletniemu nigdy.